Wybił kolejny poniedziałek, ale, ale jest tutaj taka niespodzianka, ponieważ jestem na bazie. O, zobaczcie sobie, tutaj za mną jest właśnie cała baza, parę samochodów stoi. W każdym razie dla Was może być to trochę odrealnione, bo skończyliśmy sobie zeszły odcinek w innym momencie, a tu nagle pyk i jestem na bazie. Ale to zaraz Wam wszystko objaśnię, jak to się po prostu stało. No na pewno stało się to tak, że ja zeszły tydzień nie nagrywałem, <laughs> dlatego jest taki po prostu przeskok. Yy, zajechałem na bazę z tego względu, że mam tutaj niedaleko rozładunek, ale również miałem misję specjalną. Zaraz Wam pokażę jaką. A mianowicie, yy, niedługo są święta, nie? No i zazwyczaj jest to tak, że yy, kierowcy, pracownicy ogólnie, nie tyle co kierowcy, sorry, tak przymykam oko, ale akurat prosto w twarz mi słońce świeci, ale wy macie za to ładniejszy taki oświetlony obraz, więc y, co roku zazwyczaj gdzieś tam pracownicy dostają od swoich szefów prezenty. A u nas wypadło też tak, że postanowiliśmy, że cały tutaj cały zespół kierowców, biuro się złoży po prostu na prezenty dla swoich szefów. Myślę, że spoko jest. Dużo osób tak skomentowało to, od kiedy to tak jest. Ale dlaczego ma to nie działać też w drugą stronę, jeżeli gdzieś tam pracownik dostaje prezent od szefa? Dlaczego ma to nie działać w ten sposób, że pracownicy dadzą prezent szefowi? A u nas w tym momencie jest dwóch szefów, także dwóm szefom dadzą prezenty. Więc jeden tutaj prezentów, yy, mogę zdradzić, zdradzić takiego rąbka tajemnicy chyba. To jest taka fajna jakaś pomarańczowa wódeczka francuska. Więc to jest jeden taki składnik prezentu, yy, więc myślę, że może być dobre. <laughs> Może być dobre. Yy, no, bałem się, żebym tego nie potłukł przypadkiem, bo jeszcze jakbym wypił, to by było pół biedy. <laughs> Ale nie, nie, w trasie się nie pije. Więc zaraz idę to zaniosę do biura, załatwię parę rzeczy i jedziemy na rozładunek. Także standardowe. Cześć, siemanko, dzień dobry i zapraszam na kolejny odcinek.
Drogi pełne kurzu, słońce wciąż nad głową. Jadę przez Europę, trasa życia nową.
Nowy tydzień, także i nowe problemy, gdyż powstał tutaj trochę taki galimatias i jestem już w swoim tutaj rodzinnym mieście na załadunku, ale no tego towaru chyba po prostu nie załaduję, gdyż kierowca inny załadował ten towar. No i tutaj teoretycznie będą mieli jakiś towar, ale już nie dzisiaj, tylko jutro, późniejszym popołudniem i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj zagmatwane, bo jeszcze jest jakiś inny kierowca tutaj zgłoszony.
do odbioru towaru, także gdzieś tam poszło, poszły jakieś zaburzenia w łączności. No i czekam na spedycję, co będziemy dalej robić. No ale korzystając z okazji, może Wam tak na szybko tutaj przewinę ostatni tydzień, co tam się jakby u mnie działo. W każdym razie zrzuciłem ten towar w Hiszpanii, jak pamiętacie, dojechałem do Hiszpanii, zrzuciłem ten towar w poniedziałek sobie, potem pojechałem pod Paryż, załadowałem towar, pojechałem znowu do Hiszpanii, jeszcze tam w okolice Madrytu załadować i do Portugalii rozładować. Potem w Portugalii załadowałem towar i bezpośrednio przyjechałem z tym towarem tutaj właśnie w okolice Łodzi, gdzie dzisiaj ten ładunek sobie zrzuciłem. Także fajne takie długie trasy. No i teraz miałem właśnie załadować towar tutaj właśnie z okolicy Warszawy do Madrytu. Także znowu fajna długa traska i potem miałem to samo robić, tylko w drugą stronę, czyli Madryt-Warszawa. No ale, no ale nie wiem, czy to się do końca tak tutaj nie popierdzieliło, że jednak plany szlag strzeli. Na razie czekam na dyspozycję od firmy i zobaczymy, co dalej. O tak, zapomniałem Wam zaktualizować, co tam w końcu wyszło z tego załadunku. No nie załadowałem tego towaru. No i tak jutro ma być ten załadunek gdzieś w godzinach późnych popołudniowych. Zobaczymy, tam spedytor ma mi dać znać. Póki co na razie odpoczynek, jestem na spacerze z psami. No i dzisiejsza nocka będzie spędzona w domu. Także tak wygląda plan. No zobaczymy, jak to będzie, ponieważ z tego co wiem, to w piątek jest w Madrycie święto. Znaczy nie wiem, czy w samym Madrycie, ogólnie w Hiszpanii. No i raczej się nie uda rozładować tego towaru, więc to będzie taki kursik od wtorku <laughs> w sumie do poniedziałku, no bo w czwartek nie dam rady rozładować, bo jak miałbym dzisiaj załadować, to liczyłem, że w czwartek będę tak po południu, a w sumie jak załaduję dopiero jutro po południu, to ewentualnie piątek po południu, ale no jest to święto, także może być ciężko. No ale dobra, nie ma co gdybać, zobaczymy. A na razie co? Do jutra. Zobaczcie, w końcu wjeżdżam na trasę. Mówię w końcu, ponieważ nie lubię przejeżdżać przez dom, bo się wkrada tutaj w życie po prostu taka rozlazłość. Ja się robię taki rozlazły i dużo dnia tak naprawdę ucieka, gdzieś yy, zostaje takie przepalone, zamiast być takim produktywnym dniem, że gdzieś tam tych kilometrów trochę sobie zrobię. Ponieważ rano oczywiście no gdzieś tam się obijałem w tym domu, trzeba było pojechać na załadunek, załadowałem. Tutaj jeszcze trzeba było po prostu podjechać to kupić, tamto kupić. No i o tym mówię, że jest taka rozlazłość z tego względu, że za granicą by czegoś takiego nie było. Bym podjechał, załadował i pojechał, ewentualnie gdzieś zajechał do sklepu. A tak mi uciekło no naprawdę sporo godzin.
Gdzieś i teraz jest godzinka piętnasta, dochodzi za sześć. Jak widzicie, już się ciemnawo robi, no i tak czuję, że pół dnia jest po prostu przepalone, a do celu jest dwa tysiące dziewięćset kilometrów. No myślę, że tak w piątek po południu powinienem być na miejscu. No zobaczymy, jak to wszystko po prostu wyjdzie, no ale ważne, żeby uciec z Warszawy przed koreczkami. Tak wygląda ten wyjazd, muszę trochę się ogarnąć, bo jestem no naprawdę roztrzepany. Także słyszymy się po prostu później.
Dzień dobry, panie Tomku, yy, bo mam taki problem, że teraz sobie właśnie jadę. Yy, no i mi odpuścił najpierw tempomat. Nie zdążyłem nawet za bardzo przeczytać, co wyskoczyło, tak tylko yy, na szybko, ale już mi się to zrobiło trzy razy, że wyskakuje błąd i pisze, żeby yy, skontrolować układ wtryskowy.
No i sprawa wygląda w ten sposób, że najprawdopodobniej po prostu dzisiaj Polski nie uda mi się opuścić, gdyż wyświetlił mi się błąd. Skontroluj układ wtrysku paliwa. No, jest to dosyć poważny błąd, żeby tak go troszkę zbagatelizować. No zobaczymy tutaj, e, flotowiec pracuje nad tym, żeby znaleźć mi gdzieś mechanika jeszcze, e, no, przy wylocie z Polski. Ogólnie samochód w miarę jedzie normalnie. Na początku gdzieś tam moc spadała, ale teraz już tą moc odzyskał. Jedyne co jest, no to brak tempomatu i brak ogranicznika prędkości. Co jest trochę dziwne, bo ogranicznik prędkości zawsze mi działał, pomimo na przykład niedziałania tempomatu. No ale w tym momencie ani jedno, ani drugie nie działa, więc to jest bardzo uciążliwe <laughs> jakby w tak długich trasach, no bo jednak ta noga w jednej pozycji napięta, to gdzieś tam no naprawdę dostaje, że tak powiem, po dupie. Ale no, da się to jako tako przeżyć. Kiedyś ludzie zawsze tak jeździli bez tempomatu, no, ale jednak dupa do dobrego się po prostu przyzwyczaja. No i zobaczymy, co to z tego wyniknie, bo no bo jednak w Polsce naprawa zawsze jest tańsza niż za granicą, więc to by był troszkę błąd, żeby mnie wysyłać za granicę bez naprawy, no bo prędzej czy później przypuszczam, że taka rzecz po prostu siądzie. Nic, czekamy, zobaczymy, czekamy na dalsze wskazówki.
No i sprawa prezentuje się w następujący sposób, a mianowicie wróciłem znowu na bazę. <laughs> Samochód już podłączony do prądu. No i czekam do rana. Rano sobie podjadę na serwis Renault i sprawdzą, czy to tylko taka drobnostka, czy może trzeba coś naprawić. No w każdym razie zobaczymy. Ale po raz kolejny jestem po prostu w tym tygodniu już na bazie. Także <clears throat> no przyjemnie. Więc ja zaraz lulu i rano trzeba wstać na siódmą, podjechać właśnie na ten serwis.
W końcu nigdzie nie udało mi się napełnić wody, ale jestem na bazie, więc za pamięci po prostu trzeba uzupełnić baniaczek.
Powoli zaczyna świtać, tam też stoi jeszcze jeden z naszych samochodów. Ja już jestem, jak widzicie, na serwisie. Czekamy na diagnozę, no bo przydałoby się dzisiaj jeszcze ruszyć.
Powolutku dojeżdżam do miejsca, w którym wczoraj zawracałem z powrotem na bazę. Tak, już jestem w końcu w trasie. No, rano o siódmej pojechałem na ten serwis, no i troszkę czasu tam spędziłem, gdyż yy, się okazało, znaczy okazało się, były to przypuszczenia po prostu mechanika, że to jest elektrozawór do wymiany. Jakby nie było takiej podstawy do wymiany, no ale yy, tutaj flota stwierdziła, że yy, no zaryzykujemy, wymienimy na wszelki wypadek, żeby to wszystko po prostu działało. No i na ten moment jest wszystko w porządku. Ale do piętnastej trzeba było czekać na ten elektrozawór. No ale na szczęście w międzyczasie mi tam oddali kluczyki, więc ja poszedłem do samochodu, posiedziałem sobie w samochodzie, yy, położyłem się, zdrzemnąłem ponad godzinkę, także w miarę przyjemnie. No i po szesnastej wyjechałem z tego serwisu, udałem się na bazę, tam się jeszcze spotkałem z kolegą, yy, wziąłem prysznic, no i yy, właśnie, tak jak mówiłem, powolutku dojeżdżam do miejsca, w którym wczoraj zawracałem. Do celu jest dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, także trochę drogi przede mną, ale nie ma nic strasznego, gdyż mamy po prostu środę dwudziestą pierwszą. Myślę, że dzisiaj sobie dojadę właśnie do Wrocławia i, yy, i resztę trasy będę kontynuował po prostu jutro. Ale towar jest na poniedziałek, także na, naprawdę na totalnym luzaczku, nie ma ciśnienia. Z powrotem mam już też ładunek, jak mi mówił spedytor, właśnie będę ładował z Madrytu do Warszawy, czyli plan jakby nie uległ za bardzo zmianie, z tym, że termin dostawy jest dużo późniejszy. No ale bardzo dobrze, że będę wracał do Warszawy, bo chyba sobie umówię wizytę u dentysty, a dokładniej u chirurga, żeby wyrwać zęba, bo tego zęba mam już bardzo dawno do wyrwania, ale no jakby nie bolał, więc człowiek o tym zapomniał, a może nawet nie tyle co zapomniał, co spychał gdzieś na drugi plan. No i dzisiaj mnie ten ząb mega zaczął boleć. Kupiłem sobie jakieś tabletki na ból zęba tutaj, ale na początku myślałem, że mi nie pomagają. Gdzieś teraz dopiero czuję, że mnie ból odpuszcza, także spoko. Powinienem ten tydzień wytrzymać do wizyty właśnie u dentysty. No zobaczymy, czy się uda wyrwać tego zęba, czy nie będzie jakiegoś po prostu stanu zapalnego. No ale no, to, to tak jest. Polak mądry po szkodzie. Dopiero teraz postanowiłem, że pójdę w końcu, zakończę sprawę właśnie z tym zębem. No ale jak nie boli, to człowiek nie pamięta o tym, albo zrzuca to po prostu gdzieś tam na
Później, później i tak w kółko. Więc tak się prezentuje tutaj to wszystko. Pewnie dojadę do Wrocławia. No i dopiero jutro ruszę sobie dalej.
Mamy godzinkę ósmą dziesięć. Prawie jeszcze nie ma dziesięć po, ale dochodzi, bo mniej więcej tak miałem budziki nastawione. W każdym razie, no niby się wyspałem, bo poszedłem spać o godzinie dwudziestej trzeciej, także te dziewięć godzin zostały przespane, ale ciężko i tak się podnieść przez tą szarówę za oknem. No, niestety, pora roku, do tego pogoda, no i tak ciężko jest wstać, więc niby się wyspałem, ale ciężko wstać, więc jakby tutaj te dwa czynniki dobre ze złem się biją. No i człowiek się robi taki trochę rozlazły, ale nic, trzeba zrobić raz, dwa, trzy i wstać i się do roboty brać.
No rano wstałem, ruszyłem dopiero około godziny dziesiątej, no jakby nie patrzeć, nigdzie mi się jakoś bardzo, bardzo nie spieszy. Właśnie podjeżdżamy sobie tutaj do granicy polsko-niemieckiej, zaraz zobaczymy, jak długa jest tutaj kolejka oczekiwania, bo no i wiadomo, Niemcy no to sobie przywrócili tą kontrolę graniczną, no gdzieś tam jeszcze nie dostrzegam coś, czy coś stoi, bo tutaj też są chyba roboty drogowe. O, no i akurat do Niemiec wjeżdżam i słońce zaczęło świecić. No, mamy znaczek granica Polski. Granica państwa polskiego, nie granica Polski. Eee, no i, no i nie, nie ma źle. Tak widzę, że jako tako tutaj ta kolejka jest taka płynna, bym powiedział. Nie, nie, nie ma korka, a płynnie to się przemieszcza, wiadomo, z wolną prędkością, ale jest płynnie. No i obeszło się bez kontroli. Wjeżdżamy z powrotem sobie na autostradę i cały czas prosto do celu dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć jeszcze kilometrów. Także kawałek do przejechania.
No i tak sobie jechałem, jechałem, no i pora sobie wypełnić tacho, bo robię właśnie taką, bym powiedział, regulaminową przerwę według tacho yy, na obiadek. Zobaczymy, ile mi tu się zejdzie, ale w każdym razie no jest tak wszystko dzisiaj w miarę po bożemu, bym powiedział. Pyk, dwunasta trzydzieści do szesnastej czterdzieści pięć. O tak, elegancko.
Pyk. Lecimy do, do góry i pauzę mamy. Potem zaznaczymy, o której ruszę. No troszkę pauzy zrobię, więc nikt się nie będzie mógł akurat przyczepić do tego dzisiejszego tacho. No i ogóreczki już gotowe, teraz tylko posolić, popieprzyć i odstawić, żeby sobie puściły wodę, chociaż tatarka bardziej mi porwała te ogórki, więc one i tak już sporo wody wypuściły. W każdym razie, no oczywiście do obiadu suróweczka, którą zazwyczaj robię, którą bardzo lubię, a mianowicie oczywiście mizeria. Dobra, kasza gryczana się ugotowała. Teraz troszkę sobie niech ocieknie. No i obiadek gotowy, troszkę mi się z nim zeszło, no ale oby był dobry. Obiadek zjedzony, naczynia pozmywane, więc pora ruszać. No i trzeba odhaczyć tutaj pauzę. Pauzę kręcimy do osiemnastej czterdzieści pięć. Masakra, dwie godziny mi się zeszło. No, trochę jest, no ale cóż, nigdzie mi się nie spieszy, także nie ma tragedii. No i pyk, jedziemy jeszcze. Parę godzinek jakieś pojadę. Skończyliśmy wczoraj w sumie na obiad o kolacji. Do dwudziestej drugiej sobie pojechałem. No i tak naprawdę byłem na tyle zmęczony, że praktycznie od razu poszedłem spać. Więc zaczynamy od śniadania, porządnego śniadania. Nie wiem, czy to wszystko uda mi się <laughs> zjeść w sumie, bo, bo jednak yy, trochę tego wyszło. Tutaj parówki jeszcze są w garku, bo mi się nie wszystko <laughs> zmieściło. Awokado, mozzarella, pomidorki, do tego trzy jajeczka na miękko, no, no trochę tego wyszło, ale raczej opędzluję, a potem będę mógł jechać do samego wieczora, do obiadu, kolacji.
Jakieś dwadzieścia minut temu wjechałem do Francji, no i zatrzymałem się teraz na parkingu na takie szybkie siku, tak zwane. No i jak widzicie, pogoda tutaj mocno się rozsłoneczniła, bym powiedział, co trochę mnie denerwuje, bo niby jest wiatr, jest chłodno, słońce świeci, no i tą, tą temperaturę w kabinie bardzo ciężko jest sobie wyrównać, no ale jakoś trzeba sobie radzić. Ja wiem, że teraz pewnie dużo z was stwierdzi, kurde, jak on ciągle narzeka, jak nie, że jest pochmurno, jak nie, że pada deszcz, to że świeci słońce. No cóż, czasem na coś trzeba po prostu narzekać. Do celu zostało tysiąc pięćset kilometrów, także tej roboty trochę jeszcze zostało.
Jeju ludzie, powiedzcie mi, dlaczego, dlaczego te poranki są takie ciężkie? Człowiek jest taki rozlazły. Może dlatego, że ma zbyt mało roboty. <laughs> Może być, bo wczoraj spałem, nie wiem, ponad osiem godzin. Przedwczoraj ponad osiem godzin. Nic mi się po prostu nie chciało. Dzisiaj sobie założyłem, mówię, będę spał siedem godzin. Tam poszedłem przed dwunastą spać. Na siódmą sobie nastawiłem budziki. No i mówię, będzie gitara. No ale o siódmej rano wstałem. I też mi się już chciało do toalety, więc musiałem wstać. Ale było totalnie ciemno, że tak powiem brzydko, jak w dupie, nie? No i wróciłem do samochodu, mówię, nie, idę jeszcze spać na godzinę. <laughs> No i wstałem dopiero ósma trzydzieści i to też z takim bardzo wielkim bólem serca. Pada deszcz, a jak pada deszcz, to jest dupa, bo za bardzo się nic nie da zrobić w busie. Także się zbieram i będę jechał. Poczekam gdzieś na lepszy moment, aż ten deszcz nie będzie padał. No i sobie wtedy zjem jakieś śniadanie.
Oj, dzisiejszy dzień się zapowiada ciężko. Jak widzicie, totalna ulewa. Do tego pochmurno, wieje wiatr trochę, więc, więc jazda będzie ciężka, no ale co zrobić? Przynajmniej dzisiaj nie narzekam na to, że mi słońce y, po oczach wali i nagrzewa mi kabinę, przez co nie mogę ustawić sobie temperatury. <laughs>
Ludzie, ludzie, pomóżcie mi, bo idzie naprawdę, naprawdę tragicznie. Teraz właśnie ruszam tutaj z miejsca, gdzie się zatrzymałem na półgodzinną drzemkę, z czego wyszła ta drzemka godzinna. Także <laughs> no naprawdę jakoś tak mi się ciężko jedzie tą trasę. Takie trasy się robi w trzy dni. A ja teraz jadę tą trasę od wtorku. No fakt faktem, był tam jeszcze serwis w środę, także... Także no dzisiaj wieczorem powinienem dojechać, ale ciężko to widzę, gdyż zostało mi jeszcze tam sześćset kilometrów. Więc dzisiaj wieczorem nie dojadę, bo mamy godzinkę siedemnastą za pięć. No, naprawdę, naprawdę, tak mi ciężko się jedzie od samego rana. Gdzie tam od rana? Tam chyba jeszcze wczoraj też mi się tak ciężko jechało, no. Ciężko, ciężko. Dzisiaj taki dzień narzekania. Yy, pogoda też jest taka, że pada, wieje. Do tego również yy, na przemian gdzieś tam świeciło słońce. I może ta pogoda też wpłynęła na takie moje samopoczucie.
A sześćdziesiąt trzy przez trzydzieści trzy kilometry.
Nie wiem, nie wiem co wpłynęło, ale jest naprawdę ciężko. No i to jest to, o czym mówię. Człowiek tam śpi, Nie wiadomo ile godzin w nocy, a i tak potrafi wstać niewypoczęty. A czasami będę spał tylko, nie wiem, pięć godzin i jestem mega, mega wypoczęty, mam dużo energii. A dzisiaj taka, cały czas mówię, taki cały tydzień mam jakiś taki naprawdę mega, mega rozlazły. Może dlatego właśnie, że mam taką trasę na totalnym luzie. I tak źle, i tak niedobrze. No nigdy, nigdy się po prostu <laughs> nie dogodzi. Masakra. A jeszcze by się przydało tak naprawdę zjeść obiad. No ale postaram się zjeść obiad, kolację tam już jak się zatrzymam, że tak powiem, na odpoczynek dzienny, w sensie po całym dniu jazdy, że już nigdzie nie będę jechał. No ale zobaczymy, bo jak zgłodnieję, no to będzie się trzeba wcześniej zatrzymać. Ale to takie stawanie i stawanie to też dobrze nie wpływa wcale na trasę i, i lepiej jest robić tych przerw po prostu jak najmniej. Stanąłem sobie już na parkingu, tak, dzisiejszy dzień strasznie mozolnie szedł i zostało mi jeszcze dwieście siedemdziesiąt kilometrów do celu, także, także jeszcze kawałeczek na jutro, no ale już bliżej jak dalej. No powiem wam, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale ten ostatni weekend, czyli wczoraj, dzisiaj, to strasznie mi ciężko ta trasa szła, no ale bywają i takie dni, więc myślę, że już też nie będę was za bardzo ciągnął ze sobą dalej, <laughs> bo, bo nic ciekawego raczej się nie wydarzy. No chyba że się wydarzy, to gdzieś tutaj jeszcze w ten filmik wkleję. A tak to co? Teraz szykuję sobie już tutaj taką obiado kolację. Trochę posiedzę, coś obejrzę, no i będzie trzeba iść spać. Więc na ten moment, no to dziękuję wam bardzo za uwagę. No i standardowe, <laughs> trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.